Kamyk potwór, mały, śmieszny, ale straszny, toczył się prosto na maleńką panterę Łatkę. Lecz nagle mały, słodki piesek Pikuś go uratował, e, odwracając uwagę kamienia. W popłochu kamyk potwór przewrócił się i wpadł do bardzo ciemnej jaskini. Było tam tak mrocznie i cicho, że straszny kamień bał się jak nigdy w życiu. Usłyszał nagle cichy szloch, co jeszcze bardziej go przestraszyło, myśląc, że to jakiś inny potwór. To był jednak tylko on sam, ze strachu płakał i płakał. Łatka i Pikuś, widząc, co się stało, podeszli do wejścia jaskini. Zobaczyli przerażonego kamienia. Śmiali się z niego, cieszyli się z jego nieszczęścia, bo przecież chciał ich zjeść. Zaciągnęli głaz i zamknęli go w tej jaskini. Kamień był tam uwięziony przez długie, samotne dwadzieścia osiem lat. W tym czasie Pikuś i Łatka dorośli i zapomnieli o starym wrogu. W końcu po tych dwudziestu ośmiu latach kamień uwolnił się, był wściekły i pragnął zemsty. Postanowił ich odnaleźć. Kiedy ich zobaczył, Łatka i Pikuś nie widzieli, e, jak bardzo kamień się zmienił. Kamień postanowił dać im słabą, dobrą, złą nauczkę. Najpierw pozwolił im się cieszyć z jego uwolnienia i udawał, że się zmienił. Lecz po krótkiej chwili wciągnął ich w pułapkę. Na szczęście w pobliżu mieszkał pewien dziadek o dobrym sercu. Dziadek, widząc, że mała pantera i piesek są w tarapatach, wziął ich do swojego domu, aby uchronić ich przed złośliwym kamieniem potworem. Kamień uciekł, wiedząc, że nie może walczyć z człowiekiem. Niestety, sielanka w domu dziadka nie trwała długo. Mały piesek Pikuś zmarł. Dziadek szlochał, a powód był straszny. Pikuś miał raka. Mała pantera Łatka płakała z rozpaczy za swoim przyjacielem. Ale dziadek ją pocieszał i opiekował się nią najlepiej, jak potrafił. Łatka czuła się bezpiecznie. Dziadek nie opuścił jej ani na chwilę. Z biegiem lat Łatka stała się dorosłą, silną panterą. Dziadek wiedział, że jej miejsce jest na wolności. Pewnego dnia, ze łzami w oczach, wypuścił ją na wolność, e, wiedząc, że podarował jej życie, a ona ocaliła jego. Łatka nigdy nie zapomniała o dziadku i małym piesku Pikusiu. I to jest koniec tej niezwykłej historii, moi drodzy widzowie.